Szwagier pyta Janusza. Lepiej się ożenić, czy pójść do wojska? Janusz. Jak się ożenisz, to będziesz miał przesrane. A jak pójdziesz do wojska, to będziesz miał dwie możliwości. Albo pójdziesz do garów, albo na wojnę. Jak pójdziesz do garów, to będziesz miał przesrane. A jak na wojnę, to będziesz miał dwie możliwości. Albo przeżyjesz, albo zginiesz. Jak przeżyjesz, to będziesz miał przesrane. A jak zginiesz, to będziesz miał dwie możliwości. Albo pochowają cię pod drzewem iglastym, albo pod liściastym. Jak cię pochowają pod drzewem iglastym, to będziesz miał przesrane. A jak pod liściastym, to wyrośnie z ciebie drzewo i będziesz miał dwie możliwości. Albo przerobią cię na papier ksero, albo na papier toaletowy. Jak przerobią cię na papier ksero, to będziesz miał przesrane. A jak na papier toaletowy, to będziesz miał dwie możliwości. Albo trafisz do toalety męskiej, albo do damskiej. Jak trafisz do męskiej, to będziesz miał przesrane. A jak trafisz do damskiej, to tak jak byłbyś żoną.